Dolce i Gabbana zaczynali z niczym. Na swoim pierwszym pokazie w Mediolanie mieli tylko znajome modelki i zwykłe prześcieradło zamiast kurtyny. Rok 1985, sekcja Nowi Talenci na Fashion Weeku. Akcesoria z szaf, sceneria z mieszkania. Niestety kolekcja sprzedaje się słabo, Gabbana chce się poddać. Ale wsparcie rodziny Dolce i ich wzajemna motywacja ratują start marki. Przełom następuje w 1988 podczas pokazu Il Gattopardo. Kolekcja spaja wspomnienia rodzinnej Sycylii Domenico Dolce z filmową wizją Viscontiego. Na wybiegu królują biele, beże i kremy przeplatane czarnymi dodatkami, przywołując atmosferę pałacowych wnętrz i elegancji XIX-wiecznej arystokracji. W latach 90. Madonna zamawia u nich około 1500 elementów kostiumów na trasę The Girlie Show, od głównej kreacji po akcesoria dla całej ekipy. Monica Bellucci zostaje ich muzą, a na wybiegi wychodzą Naomi Campbell i Claudia Schiffer. Natomiast Nicole Kidman i Isabella Rossellini wybierają ich kreacje na czerwone dywany. Domenico Dolce, perfekcjonista z Sycylii, i Stefano Gabbana, charyzmatyczny wizjoner, razem stworzyli markę opartą na kontrastach. Zwierzęce wzory łączyli z subtelnymi tkaninami, teatralny przepych z prostotą sycylijskiej tradycji, a sacrum z profanum, gdzie symbolika religijna spotykała się z modowym przepychem. Od prześcieradła w 85 do światowej sławy w 2000 stworzyli imperium modowe, które wpłynęło na włoski glamour lat 90.